Cześć, siemanko widzowie, ja jestem mattnight i witam was razem z Gofrem w Minecraft Pokemon. No ty gnido jedna! <laughs> Witamy was w Minecraft Pokemon, czyli serii, w której łapiemy Pokemony, expimy i ten gościu próbuje mi zrobić na złość. No, w każdym bądź razie, niedawno znalazłem Chikoritę, chciałem ją złapać i co? No i oczywiście ją zabiłem, jak poprzednim razem tak samo, kurde, było. Nie, poprzednim razem chyba mi uciekła. Kochani, subskrybujcie ten kanał, bo chciałbym do końca roku dobić 5000, już naprawdę niedużo zostało, nic was to nie kosztuje i zawsze możecie zmienić zdanie. Jeżeli chcecie mi pomóc, to kliknijcie, proszę. Stary, zostaw mnie w spokoju.
Nie! Nie trafiłem!
Coś ty zrobił.
Stałem 5 metrów od ciebie i nie trafiłem jajkiem w ciebie, no.
A, to jako co leciało?
Chyba lakaka był.
Dobra, czyli dobrze widziałem. <laughs> Dobrze widziałem.
Chyba lakaka był.
Stary, chodźmy może na ten zimowy biom, co widzieliśmy ostatnio, co? Tam mogą być jakieś fajne Pokemony, może Laprasa znajdziemy, a ja właśnie bardzo chcę Laprasa, tylko kurde, problem jest taki, że mam 6 Pokeboli i nie wiem, jak się tu zdobywa więcej.
A ja mam 8.
Znaczy, no, pewnie trzeba jakoś kupić i posprzedawać niektóre rzeczy, a ja właśnie zdobyłem jakiś, jak to się nazywa?
Ja mam 8.
Amulet coin, także nie wiem, może to być coś warte w sumie. Ej, Pikachu tu jest, chcesz Pikachu?
O! O, tak.
Na 6. levelu, chodź, chodź, chodź. A ja już mam Pikachu, także nie płacz.
Nie!
Zabiłeś go?
Tak.
No, <laughs> a ze mnie się śmiałeś, jak zabiłem Chikoritę. Ja przynajmniej próbowałem ją jakoś złapać. Aha, nie, czekaj, bo tutaj obok jest... Ej, zwiedźmy najpierw to centrum, co? To znaczy te laboratorium...
Gdzie jesteś?
No, obok ciebie.
Moment. Oj, nie to. Dobra.
Co ty robisz? No...
<laughs> Uga czaka, uga czaka, uga, buga, uga.
Ech, ja z nim nie wytrzymię normalnie.
O, Emily jakiś mnie greeting.
Co? Co? Co?
Ej, ej, on ma 32. Czemu ja nie mogę uciekać?
A bo to jest trener.
Ten śmieć, nie mogę uciekać. On mnie greetingował. Zostaw mnie.
Greetings. <laughs> To jakiś Alfons chyba. Ej, kolejne dwa Pikachu tu są w pobliżu.
Ej, Dexter, powiem ci, że Pikachu aktualnie ma 0% życia.
No.
<laughs> Dosłownie go złapałem. Miał 0% życia, ale go złapałem. Mam 17.
No to jak miał 0%, to się nie dziwię, że go złapałeś, ci powiem, wiesz? Patrz, powiem ci taką ciekawostkę, stary.
Dobra. Wololo! Co jest? Ole koks!
<laughs>
Ło!
Wulu.
Jo! Wolololo!
Stary, powiem ci taką...
Potem też się tak...
Ale powiem ci taką ciekawostkę, że moja Chikorita też miała 0% życia i zginęła.
Wololo. Ja muszę cię mieć. Ja mam.
Bellsprout. Ty, to nie jest Shiny Bellsprout?
Jo, mamo, to wolololo!
Stary, dawaj no tu do mnie.
Ale to jest kot. To, gdzie to jest?
No tutaj, Bellsprout, one są przecież zawsze żółte, to nie jest Shiny?
Mam 6 tego. Co?
No patrz. To nie jest Shiny Pokémon przypadkiem?
No wolololo. Zolzacian has spawned in forest biome.
O! Ej, B, P, P, to jest ten, legendarny.
Domyślam się, bo jest napisane na tym.
Ale jak on wygląda?
Ej!
Czekaj. Zacjan
Nie, ten to jest...
zacnie jakoś wygląda.
Nie wiem, to jest jakiś tego, jakiś przebieraniec ten Bellsprout.
O, dobra, to jest taki niebieski wilk jakby. Dobra, trzeba patrzeć na mapę. Dobra, Tauros, chodź no tutaj.
A jak on wygląda?
No taki niebieski wilk, no nie wiem, jak ci to inaczej powiedzieć.
W sensie, jak wygląda na mapie?
A to tego nie wiem, bo już tego nie znalazłem. O ile go w ogóle znajdziemy, stary.
In forest biome, my mamy forest biome.
A nie, my na Plainsach jesteśmy.
No, rzeczywiście. Czekaj, co?
To nie, to tu go nie znajdziemy. Forest, forest, forest. Gdzie tu będzie forest?
Minecraft Gra.
The forest, no. <laughs> Jest!
O, rzeczywiście Plains.
Jest, jest, jest!
Co?
Znalazłem, znalazłem, znalazłem!
Gdzie?
Jest, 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 jest!
Wow, kok! 70 level! I się kręci jak powalony.
Dobra. <laughs> Jak to teraz? Dragon Breath nic nie zrobiło. Okej, tu mi już zabił Pokemona. Gastly, Hipnoza.
A no dobrze ci idzie.
Avoid the attack. Hipnoza, okej, dobra, nie <laughs> podziałało. Tauros.
Lol.
Payback. Kurde! <laughs> Pikachu.
Dobrze ci idzie. O, Pikachu może znaleźć.
Pikachu, dobra, nie, spróbujmy. Tak, Pokeball i <laughs> YOLO.
<laughs> To jest dobry pomysł.
Jakbyśmy Master Balla mieli, no. Byśmy mogli złapać tego, legendarnego Pokemona, Broke Free.
O wow.
Ty, ale jest szansa. Próbuję dalej, próbuję dalej.
Ja teraz.
Jak nie, to ty próbuj.
No! Co za ciul?
Co za ciul.
Nie.
No wątpię, że się to uda, ale no spróbuję już do końca, no trudno. To jest legendarny Pokemon, no.
Do ostatniego Pokebola.
<laughs> Dokładnie, do ostatniego Pokebola. Później się będę martwił, jak zdobyć Pokebole. Złapiesz się... Nie!
Ja ci pokażę, jak to się robi.
Dobra, i wszystkie moje Pokemony umarły. Dobra, dziękuję bardzo. Moje się jakoś dłużej łapały. Znaczy moje próby.
O, kto by się spodziewał?
Co, zabił ci Tepiga? <laughs> Słyszałem tylko takie tepik, tepik i nagle nic nie słyszę.
Zdążyłem nawet rzucić. <laughs> No jest, paralyzed! Jest, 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 jest. Pada, pada.
Sparaliżowany, legendarny. No jak ci się uda, stary, to się wkurzę mocno.
Ej, headbutt? Kurna mać, co ja zrobiłem?
<laughs> Dasz radę, dasz radę, stary, wierzę w ciebie. Uda ci się, to jest legendarny Pokemon. Kij z tym, że nie wiedziałeś, że to jest legendarny. <laughs> Dajesz, dasz radę. Wierzę w ciebie, stary.
Dobra.
Przysiady zrobię przed tobą. Dasz radę. Dasz radę.
Dobra, poczekaj, patrz, patrz teraz, patrz teraz.
No, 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 widzę, widzę, widzę. Dajesz, dajesz, dajesz. Na pewno się złapię teraz.
Ostatni Pokemon! Rzeczywiście!
Ostatni Pokemon! Dajesz, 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 dajesz.
No, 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 no i nic się nie udało.
No nie, no.
Dobra.
Dobra, pokonam go, <laughs> spokojnie.
No, <laughs> no, Sentret ci go pokona, no na pewno.
<laughs> Zaufaj mi. Jestem pewien. Patrz, ma już 97% życia.
No super.
Uda mi się. Patrz to, <laughs> powoli do przodu. Myślałem, że go pokona, ale...
No nic, Zacian. Zejkien pewnie będzie jakiś.
A, myk. Myk, myk.
Ty wilku, ty. Dobra, stary, dawaj, bo to nie ma sensu, nie mamy Pokeboli, to nawet go nie złapiemy, a pokonać go nie pokonamy na 20 levelach. Chociaż ja nawet nie mam jeszcze 20 na żadnym Pokemonie.
Też.
Dawaj. Nie, masz. Na Sentrecie masz.
Na kim niby? Sentret ma 9.
Czemu pokazywało 22?
Co ty mówisz w ogóle?
No mówię ci, że 22 pokazywało.
Nie, mam 9 na Sentrecie.
No dobra, to mniejsza z tym. Ale może tutaj będzie coś kurde. To w tym centrum byłem ostatnio. Aha, tu są trenerzy.
Wow, wow,
O, jaki mamy
To też jest trener.
wow.
piękny dzisiaj dzień.
O! <laughs> Co jest?
Kim pan jest?
Nie ogarnąłem w ogóle.
Przepraszam, mi tutaj nie taralować.
Dzień dobry, dzień dobry. Czekaj, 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 Gofer, bo trzeba w ich języku mówić. Dzień dobry, ja jakby tutaj jestem mattnight.
W jakim języku? Co pan do mnie mówi?
Nic do pani nie mówię. To ja jestem mattnight.
Czy pan mnie obraża aktualnie?
Nie obrażam pani. To ja jestem mattnight, to jest mój przyjaciel Gofer.
Pan mnie obraża.
Nie obrażam.
Pan mnie ewidentnie obraża.
Nie obrażam, nie obrażam.
Obraża mnie pan, ewidentnie.
Czy można tutaj gdzieś kupić Pokeball albo Master Ball? Najlepiej Master Ball, ponieważ znaleźliśmy tam legendarnego Pokemona, mówię pani. Stary, dobrze idzie, dobrze idzie.
Oni nazywają mnie dziwnym.
Czy
A skąd pan wie, że ja jestem panią?
Wnioskuję po włosach i po głosie.
Widać.
Ale jeżeli pani jest panem, to bardzo przepraszam, nie chciałem urazić. Ty, ale szczęka od tego boli. Tak, w takim razie można...
Czy pan mnie obraża?
Nie obrażam pani już, nie obrażam.
Pan mnie ewidentnie obraża. Ja tutaj chciałam przywitać nowych przybyszów, a
Dobra, ty nie umiesz gadać, patrz, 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 Dexter, patrz to.
No dobra, dobra, no gadaj.
tutaj...
Ping, siang, ping, pong, pang, o! Dogadaliśmy się, Dexter, jest dobrze.
Ty co? Co? O, dziękuję bardzo. Ty, dawaj, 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 zanim zniknie, zanim zniknie, dawaj, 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 dawaj.
Widzisz, widzisz? Mówiłem ci, Dexter, tak to się robi.
No nie, <laughs> nie we mnie!
Nie, nie to! Czemu stawisz mi się to?
Wracamy, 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 wracamy. Gdzie on jest, gdzie on jest, gdzie on jest, gdzie on jest, gdzie on jest?
A i zniknął, spawnował się.
Zakian, Zakian, Zakian. Bądź tu mój kolej. Jest! Stary, jest, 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 jest. Dobra.
O, ale kokson wygląda, jak mam zbroję.
Nie to, nie to, nie to, nie to, nie to, nie to. Pokeball, Master Ball, dobra. Ja nic nie widzę! <laughs> On się łapie, a ja nic nie widzę. <laughs>
O, ja zauważyłem. Możesz ruszać kamerą, gałganie.
A, faktycznie mogę.
To jest nie fair, ja się dogadałem, a ten złapał. W sumie, to za ciul. No i teraz zabijamy Dextera.
Ty, ale ja go nawet, ale stary, ja go nawet nie mam po lewej, bo nie mam go w pececie. Musimy <laughs> jechać do dżungli, musimy jechać do dżungli. <laughs> Stary, dawaj, dawaj, <laughs> jedziemy do dżungli.
O, coś mnie bije!
Gdzie jest dżungla?
Ja bym ci coś powiedział, gdzie jest dżungla, nie?
Dżungla jest naprzeciwko po prostu. Nie mów. <laughs> Nie mów.
<laughs>
Stary, dawaj, tutaj jest ten sklep, ty w tym sklepie można coś chyba kupić.
Stary, jestem na drzewie. Nie wiem, co się dzieje, jestem na drzewie.
Co ty na drzewie robisz? Shopkeeper, dobra. Sell, czy ja tu coś mogę sprzedać? Nie, nie mogę tu nic sprzedać. Okej. Dzień dobry.
Siema!
A czy pan coś... Aha.
Potrzebujesz czegoś w naszym sklepie?
I can't find... Aha, okej, dobra. Czy pan coś... Aha, nie, dobra, nie, back, back, back.
Ło!
Ja nic od pana nie chcę. Shopkeeper, dzień dobry. Okej, tutaj się kupuje. Ale żeby...
Gdzie? Co ty kupować?
No, u tej babki.
A co ty kupujesz?
A nie, a ja mam w ogóle 40 kasy, nie wiem skąd. Ale Pokeball jeden kosztuje 200, także no nic nie kupię tutaj ewidentnie. Pani musi ceny zniżyć, bo my tutaj nic nie kupimy u pani.
Wygrałeś nie wygrałeś.
Tak, bo tak to działa, nie? <laughs> Że to ci ludzie w sklepach muszą zniżyć ceny, żeby klienci coś...
Proszę mi tutaj dziewczyny nie wyżywać, proszę pana. Co mi pan moją dziewczynę obraża? Nie wstyd jest panu?
Aha, chwila, bo to znowu szczęka będzie mnie boleć. Nie, ja naprawdę, ja nie chciałem, po prostu szukamy tutaj...
Czy ty mnie aktualnie obrażasz, gościu?
Nie obrażam nikogo tu... Gofer!
Ewidentnie ty mnie obrażasz!
Kurde, uspokój się! Nie, nie.
Ewidentnie ty mnie obrażasz.
Ja sobie bawię się.
Najpierw obrażasz moją kobietę, teraz obrażasz mnie. Nie czy ci wstyd?
A skąd pan wie, że ja o kogoś obrażałem, jak byliśmy na drugim końcu?
No słyszałem, ja słyszałem, wszystko słyszałem.
O, no na pewno, pewnie dzwoniła jeszcze infolinią, co?
Ej, ty gościu, gościu.
Właśnie, Gofer, ty się uspokój.
Ty.
Ja za niego przepraszam, naprawdę.
Nie rozmawiam z panem, tylko rozmawiam z nim.
Czy my tu...
Gościu, chodź tu. Ty.
Aha.
Jak kucyku.
Dobra, nie? Dobra.
Gościu, słuchaj, co masz do zaoferowania? Popatrz, ja mam takie coś, mam takie coś, ja mam takie coś.
Patrz, o ja mam dobry. Ja mam dobry towar, patrz to.
<gasps> Czy to jest?
A? A? A?
Czy to jest to, co ja myślę, że to jest?
Myślę, że tak. Chociaż nie wiem, co myślisz. Nie jestem jasnowidzem. Ale 4.
Ile masz do zaoferowania? 4.
Ale mogę dorzucić jeszcze coś takiego.
<gasps>
No.
A ile chcesz? Ile chcesz?
Kurczę, nie wiem. Ile chcemy?
No 20 na łeb, nie?
A fioletowe na łeb, 5 niebieskich, 10 zwykłych.
Na łeb?
Dobra, słuchaj.
Nie, no co ty gadasz?
Na łeb to jak...
8 niebieskich na łeb, 2 fioletowe na łeb i 10 zwykłych.
Gościu, słuchaj, słuchaj.
Wszystko na łeb.
Gościu, słuchaj, mogę ci dać tyle. Mogę ci dać 64 tego.
Dzięki. O nie, zabrałem ci.
Dobra, wy nic nie widzicie. No właśnie, dawaj mi to.
Seed.
No tutaj z nikim nie można handlować, no.
Pan zrobi interesy. Dobra, to w razie czego wie pan, gdzie mnie znaleźć. Miło się z panem robi interesy, do widzenia.
I oczywiście, oczywiście. Prosto. Do widzenia, do widzenia.
Tu, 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 tu.
No. <laughs> Co? Marki.
A nie, czekaj, my się nie znamy.
Marek kichnął na zdrowie tam.
Dexter, chodź tu!
No co tam załatwiłeś? No pokaż, pokaż, pokaż.
Tradowałem się i trochę się wytradowałem i dla ciebie jest tylko to. Niestety nie mogę ugrać za wiele.
No a nawet guzika nie ma? Stary, w tej chwili da.
Masz.
Lapras! Lapras, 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 Lapras. Dobra, spokojnie, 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 spokojnie.
Put in, put out.
Co?
Put in. Wow! No nie, tepnij.
Tak! Mam Laprasa! Mam Laprasa, mam Laprasa, mam Laprasa.
Wracaj tu.
Tak trochę to nie działa. Ale czekaj, czy ja mogę na Zakianie w ogóle latać?
Fight.
Jesteś pewien?
Nie.
Mogę na nim jeździć, ty.
O kurde, tu, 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 tu.
Serio?
Ale on jest zarąbisty.
Piłku Mukuku.
Co?
Znalazłem Pokemona. Piłku Mukuku. To jest chyba ten Kunku, tak?
No.
O Boże.
<coughs> Czekaj, co?
Albo Mekam. Piłku Kuku. No chodź tu, no.
Gdzie ty? Aha. Jolt.
Jaką kuku, no.
Piłku Muku.
To ma 40 poziom.
Co? Piłku mu... Co?
Wygląda jak G.
Co to jest? Czy ten... No ewolucja Chikority, czekaj.
Psyduck, wow! Ale kokson wygląda ten Psyduck. Fajnie się za łeb łapie.
To jest Bailey? A, Meganium.
Siema, Psyduck. On makarenę tańczy!
Meganium. Na 50. levelu, dobra, próbujemy.
Psyduck tańczy makarenę, wiedziałeś?
Level?
Headbutt. <laughs> Dupa. <laughs>
47 level, stary?
Tak.
Ojoj.
Ej, wiesz, że Wululu ma atak zwany głowa dupa?
Dobra, mam Meganium. <laughs> Zarąbiście. Głowa dupa, co? <laughs> Czekaj.
Tak, no.
Teraz do mnie to dotarło.
Headbutt. Głowa dupa. Jakie to jest piękne. O mój Boże. Nie, nie, nie!
Nie, to ona to serio robi. Ona to serio robi. O nie.
Poważaniem.
To jest smutne. Gofer wyszedł z gry. Dobra, dziękuję wam za to, że oglądaliście ten odcinek. Wesołych świąt wam życzę, wspaniałej wigilii, super prezentów, fajnego spędzonego czasu z rodziną i co. Trzymajcie się do kolejnego odcinka, pa pa. A i tutaj pod koniec odcinka, właściwie już po odcinku, złapaliśmy jeszcze jednego legendarnego Pokemona.